Taniec z gwiazdami się skończył. Blichtr, oklaski, kryształowa kula znalazła nowego właściciela. Ale prawdziwy, brutalny finał, ten, o którym będzie się mówić miesiącami, rozegrał się z dala od kamer, w blasku fleszy paparazzi i za zamkniętymi drzwiami sali treningowej. Katarzyna Zillmann opuściła program bez głównej nagrody, ale jak się właśnie okazało, straciła coś znacznie cenniejszego. Straciła miłość. A powód? To nie jest zwykłe nieporozumienie. To klasyczna historia o zdradzie, przyłapaniu na gorącym uczynku i kłamstwie, które w końcu wyszło na jaw. Wszyscy widzieli te zdjęcia z poniedziałku. Impreza po finale. Zdjęcia, które obiegły cały internet z prędkością światła. Kasia Zillmann i jej taneczna partnerka, Janja Lesar, nierozłączne. Ale to nie była zwykła, przyjacielska celebracja. To były gesty, które nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Ręka Janji bez skrępowania włożona pod bluzkę Kasi. A na koniec soczysty, namiętny pocałunek, zwieńczony wspólnym powrotem taksówką w noc. Dla Julii Walczak, do tamtej pory oficjalnej, wieloletniej dziewczyny Zillmann, to był cios prosto w serce. Publiczne upokorzenie. Gdy tylko zobaczyła te zdjęcia, jej reakcja była natychmiastowa i ostateczna. Przestała obserwować Kasię na Instagramie i publicznie ogłosiła, że jej związek ze sportsmenką to już przeszłość. Koniec. Kropka. Ale teraz posłuchajcie uważnie. Bo to, co zobaczyliście na pudełku, to był tylko ostatni akt dramatu. To była publiczna egzekucja związku, który umierał w tajemnicy już od miesiąca. Prawdziwa bomba, ta, która zniszczyła wszystko od środka, wybuchła znacznie wcześniej. Nasz informator z bliskiego otoczenia pary zdradził nam, co naprawdę wydarzyło się za kulisami tego tanecznego show. Cytuję. Jakiś miesiąc temu Julia przyłapała je na treningu na gorącym pocałunku, gdy weszła niespodziewanie na salę. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Wyobraźcie sobie tę scenę. Pusta, cicha sala treningowa. Julia, chcąc zrobić niespodziankę swojej ukochanej, przyjeżdża na trening. Wchodzi bezszelestnie, być może z uśmiechem na twarzy. I wtedy jej świat rozpada się na kawałki. Widzi swoją dziewczynę, osobę, której ufała, w namiętnych objęciach innej kobiety. Szok. Niedowierzanie. Ból. Zdrada. Według naszego źródła wybuchła z tego gigantyczna awantura. A jaka była linia obrony Katarzyny Zillmann?
Co powiedziała swojej dziewczynie, która właśnie przyłapała ją na gorącym uczynku? Posłuchajcie tego, bo to jest klasyk, który przejdzie do historii najgorszych wymówek. Kasia początkowo twierdziła, że wszystko to element choreografii i czyste zawodowstwo. Czyste zawodowstwo. Pocałunek za zamkniętymi drzwiami, gdy nikt nie patrzy, jako element choreografii. To tłumaczenie było tak absurdalnie słabe, tak niewiarygodne, że Julia oczywiście w to nie uwierzyła. Od tamtego dnia, jak mówi nasze źródło, wszystko się zmieniło. Przestała przychodzić na widownię, przestała pojawiać się za kulisami, by wspierać swoją partnerkę. Związek wszedł w stan terminalny. Julia postawiła Kasi ultimatum. Powiedziała jej, że musi przemyśleć priorytety, że musi się zastanowić, co jest dla niej ważne, bo w jej odczuciu Zillmann kompletnie przestała się kontrolować i zatraciła się w programie. Dała jej szansę. Ale co zrobiła Kasia? Czy walczyła o swój związek? Czy próbowała cokolwiek naprawić, by odzyskać zaufanie Julii? Nasz informator mówi jasno i bezlitośnie. Kasia nie pracowała nad tym, by coś naprawić, a dalej sprawiała wrażenie pochłoniętej tylko programem i treningami z Janją. I zamiast wprowadzić w ich tańce lekki dystans, to tylko zbliżała się do Janji coraz bardziej, no i mamy to, co mamy. Ona nie tylko nie próbowała ratować związku. Ona dolewała oliwy do ognia. Zbliżała się do Janji coraz bardziej, na oczach całej Polski. Każdy ich namiętny taniec, który my, widzowie, oglądaliśmy na ekranie, dla Julii musiał być jak kolejny nóż w serce. Ona jedna wiedziała, że to, co widzi, to prawdopodobnie nie jest tylko gra aktorska. Więc te zdjęcia z imprezy po finale nie były początkiem końca. One były tylko brutalnym, publicznym potwierdzeniem tego, co Julia wiedziała od miesiąca. Były ostatecznym upokorzeniem. A co najdziwniejsze w tej całej historii, co dodaje jej jeszcze jednego, surrealistycznego wymiaru? Janja Lesar, partnerka taneczna Kasi, ma męża, tancerza Krzysztofa Hulboja. I według naszego źródła, on nie ma żadnego problemu z tą bliską relacją. Związek Krzysztofa i Janji ma się dobrze, kwituje nasze źródło. Mamy więc kompletny chaos emocjonalny. Z jednej strony złamane serce Julii, która została zdradzona, upokorzona publicznie. Z drugiej nowa, gorąca relacja Kasi i Janji, która rozkwitła w świetle reflektorów. A w tle mąż, któremu to wszystko podobno zupełnie nie przeszkadza. Ta historia to gotowy materiał na scenariusz filmowy o miłości, zdradzie i cenie sławy. Pytanie brzmi, czy to tylko chwilowe zauroczenie zrodzone w ogniu rywalizacji i adrenaliny? Czy może na naszych oczach narodził się nowy, niezwykle kontrowersyjny związek w polskim showbiznesie?
A wy co o tym myślicie? Kto w tej historii jest winny? Czy wierzycie w tłumaczenie o zawodowstwie?